W poprzednich odcinkach mogłeś się dowiedzieć, jak powstało Onkalo i jak działa elektrownia atomowa. Niestety muszę cię zmartwić, zostałeś oszukany i to koncertowo. Pod przykrywką ocieplenia klimatu spowodowanego C O dwa nagle okazało się, że świetnym rozwiązaniem jest bezemisyjna energia atomowa. Wystarczyło stworzyć tylko odpowiednią narrację. Ziemia się gotuje, temperatury biją rekordy, lodowce topnieją, a fale powodzi niszczą miasta. Globalne ocieplenie to największe zagrożenie, z jakim kiedykolwiek przyszło nam się mierzyć. Głównym winowajcą jest oczywiście dwutlenek węgla, gaz, który zatruwa atmosferę i zamyka nas w piekarniku własnej ignorancji. Emisja C O dwa bije kolejne rekordy, mimo setek konferencji i obietnic. Świat stoi na krawędzi wyboru. Kontynuować starą ścieżkę autodestrukcji czy zaryzykować radykalną transformację energetyczną. Presja jest ogromna. Politycy, korporacje, społeczeństwa domagają się zmian. Energia musi stać się czysta, odnawialna, bezemisyjna. W tym chaosie rodzi się mniejsze zło. Energia jądrowa. W obliczu katastrofy klimatycznej rządy i korporacje szybko znalazły więc wygodnego sojusznika. Twierdzą, że to sposób na radykalne ograniczenie emisji dwutlenku węgla. Elektrownie atomowe nie produkują C O dwa podczas pracy. To fakt. Energia płynie czysta, bez dymu, bez smogu. To też fakt. W porównaniu do węgla, ropy czy gazu to prawdziwy skok w przyszłość. Ale ta czystość to tylko połowa prawdy. Bo chociaż reaktory nie kopcą, cały system energetyczny wokół nich to inna bajka. Kopalnie uranu, wzbogacanie paliwa, budowa i rozbiórka elektrowni to wszystko zostawia ślad węglowy, który jest często pomijany w raportach. Odnawialne źródło energii typu wiatr, słońce czy woda to ideał, który wielu z nas chciałoby widzieć jako ratunek dla planety. I rzeczywiście, nie emitują bezpośrednio dwutlenku węgla, ale każdy z tych źródeł ma swoje ograniczenia, których nie da się łatwo pominąć. Energia wiatru i słońca jest niestabilna, nie zawsze wieje, nie zawsze świeci słońce. Ta intermitencja wymaga ogromnych magazynów energii, które dziś są drogie, trudne do zbudowania i mają swoje limity. Produkcja turbin czy paneli wymaga dużych ilości rzadkich surowców i energii, a to z kolei generuje emisje i zanieczyszczenia. Hydroelektrownie, choć stabilniejsze, wiążą się z poważnymi ingerencjami w środowisko. Zalewanie terenów, niszczenie ekosystemów, przesiedlenie ludzi.
Nie zapominajmy też o kosztach i przestrzeni. By zastąpić tradycyjne elektrownie, trzeba setek kilometrów turbin i paneli, co nie zawsze jest możliwe w gęsto zaludnionych obszarach. Tak więc kryzys klimatyczny stał się złotą okazją dla wszelkich korporacji i polityków. Nie chodzi tu tylko o ratowanie planety. Chodzi o kontrolę, pieniądze i wpływy. Energetyczne giganty, które od dekad żyły na węglu i ropie, szybko przestawiły się na nowy biznes atomowy. Potężne lobby naciska na rządy, aby te sypały miliardami na budowę elektrowni jądrowych, tłumacząc to oczywiście walką z dwutlenkiem węgla. Finansują kampanie medialne, sponsorują naukę i polityków, którzy mają przemawiać ich językiem. Pod przykrywką ratowania klimatu wywierają presję, blokują alternatywne rozwiązania i manipulują opinią publiczną. To nie jest zielona rewolucja. To przesiadka na nowy silnik starej machiny, napędzanej przede wszystkim zyskiem. Oto kilka największych korporacji i organizacji, które aktywnie lobbują za rozwojem energetyki jądrowej. Exelon Corporation, jedna z największych firm energetycznych w U S A, właściciel wielu reaktorów. W latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego Exelon był jednym z pięciu liderów pod względem wydatków na lobbying. Wraz z Duke Energy, Southern C O, Dominion i Entergy łącznie zainwestowali sześćdziesiąt milionów dolarów we wpływy polityczne. Dodatkowo w jednym tylko roku wydali pięćset piętnaście tysięcy dolarów na bezpośredni lobbying do członków kongresu. Duke Energy, kolejny gigant amerykański, który wylądował w pierwszej piątce pod względem wydatków na lobbying w nuklearnej branży U S A. Southern Company, gracz numer trzy, również w czołówce największych lobbystów nuklearnych. Nuclear Energy Institute to branżowa organizacja reprezentująca ponad dwieście sześćdziesiąt firm nuklearnych. Dzięki niej przemysł ma zebraną siłę w Waszyngtonie. Nuclear Energy Institute aktywnie lobował między innymi za projektami takimi jak składowanie odpadów. Wśród członków N E I znajdują się nawet firmy obronne jak Lockheed Martin i Northrop Grumman. Urenco Group to europejski gigant w dziedzinie wzbogacania uranu, kluczowego paliwa jądrowego, którego właścicielem są rządy Wielkiej Brytanii, Holandii oraz niemieckie E On i R W E. Choć to nie klasyczny lobbysta, posiada potężne wpływy w Unii Europejskiej i globalnym rynku jądrowym. I na koniec może Cię zaskoczę. Tech Giants, czyli Amazon, Google, Meta i Dow.
To przykład nietypowy. Przedsiębiorstwa technologiczne i przemysłowe, które podpisały się pod globalnym zobowiązaniem do potrojenia mocy atomu do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Po co? Aby zabezpieczyć ciągłość energetyczną swoich operacji. A I, data center. Promując energię jądrową jako ratunek dla klimatu, co tak naprawdę tracimy? Ryzykujemy składowanie śmiercionośnych odpadów na tysiące pokoleń. Gramy w rosyjską ruletkę z awariami i wypadkami. Inwestujemy miliardy w technologię, która wymaga gigantycznych nakładów i wciąż nie rozwiązuje problemu ostatecznego. Gdzie z tym wszystkim pójść? Czy naprawdę jest to rozwiązanie, czy tylko kolejny przebrany za czyste źródło problem? Czas, by spojrzeć na to bez różowych okularów i zadać sobie najważniejsze pytanie. Czy ceną za czystą energię ma być toksyczne dziedzictwo, które przekażemy przyszłym pokoleniom? Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek do końca. A w następnym zajmiemy się manipulacjami, politykami i mechanizmem władzy i pieniędzy.